Więc no tak, niewątpliwie to tak jak to się mówi expressis verbis wynika z tego tekstu, że jest to piosenka o takiej grzecznej uczennicy, która znudzona szkołą po południu z piątku na sobotę przebiera się za taką pankówkę i czeka, aż jej idol da znak. No, jest to piosenka rzeczywiście realistyczna z życia. To <laughs> trochę, trochę tego widziałem. No rzeczywiście napisałem taką piosenkę, ale uprzedzam, że to nie ja wymyśliłem groupies. Groupies były, a ja dopiero potem to opisałem. Mi się wydaje po prostu, że duża część polskiej inteligencji, yy, o ile nadążała, tak można powiedzieć, politycznie, yy, a nawet czasem wyprzedzała swoją epokę politycznie, mówię o tych dysydentach, prawda? Yy, Często po prostu, paradoksalnie można powiedzieć, nie nadążała obyczajowo. Po prostu. Rock był dla nich czymś obyczajowo zbyt wyzywającym. I niezależnie od tych tekstów, po prostu nie akceptowali tego. To znaczy oni byli wychowani jednak w takiej, takiej literackiej, takiej literackiej balladce, tak bym to powiedział. To znaczy to chodziło o takiego, powiedzmy, tak jak Jacek Kaczmarski, czy powiedzmy byli wychowani na Wysockim, byli wychowani na Młynarskim, byli wychowani na takim kabarecie politycznym. I nie zauważyli tego, że w pewnym momencie rock w jakiś sposób paradoksalnie przejął te sprawy, to znaczy te idee, powiedzmy, w tekstach, które bardzo często zbliżały się do tego. No, faktem jest, że ten przekaz był dość czasami nieczytelny z uwagi na to, że rock jest w ogóle muzyką bardzo agresywną i taką ekspresyjną i częst, tekst często ginie jak gdyby. No ale jeżeli akurat tak się złoży, a to jest chyba też zasługa tekściarzy, że, że ta, to słowo w jakiś sposób z tą nutą rockową taką mocną się zgodzi, no to trzeba przyznać, że ten wydźwięk tego jest zupełnie nieporównywalnie większy niż, niż człowieka, który gdzieś tam sobie w piwnicy plumka z gitarą, powiedzmy, i mówi ważne słowa. Nie uważam, żeby dokonywano jakiejkolwiek manipulacji. Bo to, to jest taka te, spiskowa teoria rocka, to mnie zupełnie nie interesuje. A spiskowa teoria, wie pan, y, takiej polityki kulturalnej. Moim zdaniem polityka, polityka kulturalna partii w latach osiemdziesiątych po prostu się rozpadła kompletnie. Wie pan, partia miała zupełnie inne wtedy, po prostu inne miała zupełnie problemy. Miała strajki, miała zadymy, miała, wie pan, ogromne podziemie i tak dalej. A ta muzyka rockowa, która w gruncie rzeczy była dla tych towarzyszy dosyć taka jakby nieznana, znaczy no coś tam w wariacie jacyś na, tym, na tych gitarach głośno grają i coś wywrzaskują, specjalnie ich to nie interesowało. Mi się wydaje, że To, taka, wie pan, no, stworzyła się pewna taka nisza, taka po prostu nisza, w którą te parę zespołów weszło i zaczęło robić swoje. Yy, potem oczywiście to były takie, wie pan, rzeczy już jak wchodziło się w, w, w taki oficjalny obieg, no to dostawało się tak zwane propozycje nie do odrzucenia, no, bo wchodziło się już w ten tak zwany oficjalny show biznes i no i były te propozycje, prawda, a tutaj Kołobrzeg, a tu Zielona Góra, a tu jakiś festiwal w Berlinie, a tu festiwal w Moskwie i tak dalej, i tak dalej. No i wie pan, no i to trzeba było to jakoś w jakiś sposób manewrować, żeby po prostu, żeby można było pojechać do Ameryki, to trzeba było pojechać do Moskwy. No. Tak było na przykład w wypadku Lady Pank, kiedy podpisaliśmy kontrakt z amerykańskim koncernem yy, i mieliśmy taką dużą trasę promocyjną od Nowego Jorku po Los Angeles. W pewnym momencie przyjechaliśmy tutaj i okazało się, że no jesteśmy tutaj tacy no niemile widziani i właściwie na dobrą sprawę nie wiadomo, czy w ogóle drugi raz dostaniemy paszport, bo, bo przecież paszporty, i tu władza akurat była dość sprawna, cały czas były w sejfach i, i muzyk, który, któremu odmówiono paszportu, praktycznie biorąc nie przestawał istnieć na rynku, to znaczy przynajmniej na tym rynku zagranicznym. No. Ja sobie przypominam taką historię, że występowaliśmy jako gwiazda na festiwalu w Sopocie i w pewnym momencie yy, była tam jakaś, nasz menadżer umówił jakąś stawkę i w pewnym momencie przyszli, przyszedł do nas dyrektor estrady tam z Wybrzeża, który organizował ten festiwal i powiedział nam, że ta stawka się nie, nie jest nieważna, bo oni przekroczyli koszty, no ale ja mówię, jak to jest umowa spisana i tak dalej. On powiedział, no ale musicie wystąpić praktycznie za żadne pieniądze, no. Ja mówię, no ale to, to nie wystąpimy. No to on mówi, no to wtedy po prostu nie będziecie mieli paszportów na wyjazd. I to była bardzo krótka rozmowa. No. Czekanie, niech pan pamięta, że to nie były grupy, które były grupami takich nastolatków, które miały, ludzie nie mieli po siedemnaście osiemnaście lat, bo w tym wieku to powie, a panie tam, a spadaj pana, to jeszcze poczekam, aż pan umrze. No. Tutaj nie było w ten sposób. Tu trzeba było troszkę, no wie pan, no, kombinować. Natomiast jeśli chodzi o, o takie proste manipulacje, nie, nie wydaje mi się. Wie pan, naprawdę były... Partia Nieboszczka Zjednoczona miała naprawdę o wiele większe wtedy problemy. Po powrocie z, z trasy amerykańskiej zostałem wezwany do e, gmachu K C P Z P R, który w ogóle <laughs> pierwszy raz i ostatni w życiu odwiedziłem. Pamiętam, że strasznie tam ogórkową śmierdziało. I, e, no i tam pokazano mi z jakiegoś sejfu, już nie pamiętam kto to był, jakiś sekretarz całe takie nasze dossier wyciągnął. Wszystkie nasze wywiady, jakie tam udzielaliśmy tam wywiadów, no a raczej nie, cenzur-, nie cenzurowaliśmy się specjalnie w Ameryce. I taki miałem wywiad dla Los Angeles Times czy dla Washington Post i, no i tam wypowiadałem się na temat stanu wojennego, na temat perspektyw komunizmu w Polsce i tak dalej. No i to raczej czarno to Bardzo jakoś określiłem. No on powiedział, no, no wiecie, <laughs> powiedział, no widzicie, co tu jest? Mówi, a widzicie na przykład, bo tam były niektóre moje zdania z tych wywiadów podkreślone takim czerwonym flamastrem i on mówi, wy wiecie, kto to podkreślił? Kto to podkreślił? Sam generał podkreślił. No nie ma, no. No, no musieliśmy jakoś lawirować, no bo to tak było przecież, no to ja, trudno było, trudno było powiedzieć, no to mam, mam, mam was gdzieś i już w życiu nie pojadę, a przecież tam ludzie w Ameryce zainwestowali spore pieniądze w Lady Pank. Półtora roku y, kręciliśmy się i, i załatwialiśmy kontrakt z firmą M C A, z dużym koncernem amerykańskim. W końcu jakoś szczęśliwym trafem udało się to podpisać i mieliśmy już wyjeżdżać, to znaczy była to taka duża trasa promocyjna od Nowego Jorku po Los Angeles, koncerty, koncerty, wywiady dla właśnie największych na tym rynku amerykańskim. Ja nie mówię o tym rynku polonijnym, tylko tym takim prawdziwym. Mieliśmy tam management już w Nowym Jorku. No i właściwie wszystko było załatwione. Pewnego dnia poszliśmy do Pakartu i następnego dnia mieliśmy wylecieć. I w pewnym momencie idziemy do Pagartu i w Pagarcie mówią nam, no nie, nie, no paszportów nie ma. Jak to nie ma? A to sprawa była jakby ustalana miesiącowo, półtora roku to trwało. No nie ma, niestety był telefon z K C, że paszportu nie. Rany boskie, a mamy samolot rano, zresztą przez Pragę czeską, bo wtedy było, prawda, nie, nie, było embargo na te loty, prawda. No i poszliśmy do hotelu europejskiego i siedzieliśmy w tym europejskim, zamówiliśmy tam parę takich ognistych napojów i co robić? Moja żona w domu była na telefonie z Nowego Jorku bez przerwy nasi menadżerowie tam ci amerykańscy dzwonili, cali przerażeni, bo oni kilkaset tysięcy dolarów w tą trasę władowali w promocję. No. I teraz przez to... No i zaczęliśmy jakoś kombinować, czy to odkręcić i o co chodzi w ogóle, bo nie czuliśmy się przy okazji jak coś winni, no nic takiego nie zrobiliśmy. No ale przecież wtedy paszport to dostawałeś albo ci odmawiano, to nie było tak, że tam za coś, po prostu nie i nie to nie. No i w pewnym momencie jakoś tam przez jakichś tam ludzi dotarliśmy do tego człowieka w K C P Z P R, który jest, ten szlaban na paszporty nam założył. Ja tam pojechałem, chłopcy byli w, w europejskim, <laughs> czekali na, na wyrok i w pewnym momencie on mówi, no wiecie, wiecie, mówi, no jak wy odmawiacie występu na festiwalu w pokoju w Berlinie, no to, to, to niestety, to, to wy chcecie do Ameryki jechać? Ja mówię, w jakim Berlinie? Ja, jaki festiwal? W ogóle w życiu nie słyszałem. On mówi, no jak to, no jak to? No nie pojechali, mówi, no nie pojechali, na L, L, mówi, no Lombard, mówi, no nie pojechał, no. Ja mówię, ale my jesteśmy, przepraszam bardzo, Lady Pank. On mówi, no ale na L, na L. Ja mówię, no, no tak, no, no ale my Lady Pank, to co innego. No wiecie, wiecie, no sprawdzimy. No jakoś wylecieliśmy następnego dnia, ale <laughs> to właściwie tylko to od tego zależało.
Tak. Nie. Paradoksalnie było wtedy łatwiej niż teraz. Przede wszystkim dlatego, że Polska była na fali. Polska była po prostu ośrodkiem pewnego zainteresowania. <clears throat> Ruch Solidarności, Lech Wałęsa, yy, potem stan wojenny. Yy, no to tak jak mniej więcej, nie wiem, gdyby na przykład Eskimosi zrobili rewolucję, myślę, że, że w następnym, następnym dniu już parę koncernów amerykańskich by się jakimiś tam zespołami eskimoskimi, wie pan, z Iglo też zainteresowało. Także akurat to nie było takie trudne, oni przyjeżdżali. Poza tym rzeczywiście przyjeżdżali i byli tutaj, jak to się mówi, mile rozczarowani, bo zobaczyli, że ten ruch rockowy w Polsce bardzo dobrze się trzyma, że te koncerty jakoś wyglądają, że one są dobrze nagłośnione, że są dobre światła, że ci muzycy są profesjonalni, profesjonalnie grają, że nawet jest paru ludzi w tym biznesie, którzy znają, którzy znają język, z którymi się można jakoś dogadać. Więc wydaje mi się, że potem właściwie było trudniej, kiedy ta Polska jakby zeszła już z tego, z, z tego poziomu, z takiego wysokiego zainteresowania amerykańskiego. Jest generalna taka, powiedziałbym, luka cywilizacyjna, to znaczy może ona się w tej chwili zmniejszyła i, i, i to już nie jest taka duża, ale y, z moich doświadczeń przynajmniej, jak ja jechałem z zespołem, który właściwie pierwszy raz był w życiu na zachodzie, a już nie mówię na, w Ameryce, no to po prostu ja była taka kiedyś słynna historia z taką grupą holenderską, która zrobiła wielki hit. To było chyba dwadzieścia pięć lat temu. To było Venus chyba to się nazywało. I oni zrobili ten hit, on był na pierwszym miejscu wszystkich amerykańskich list przebojów. Oni zostali zaproszeni na wielką trasę do Nowego Jorku i podobno przyjechali, zobaczyli, zamknęli się w hotelu i prosili tylko o to, żeby ich z powrotem odwieźć do Holandii. A to byli ludzie z Holandii. A po prostu ta bariera taka, powiedziałbym, językowa, cywilizacyjna, była wtedy tak ogromna. To był taki przeskok, że taki zespół musiałby po prostu wiele, wiele lat tam grać i tam w jakiś sposób się stopić po prostu z taką cywilizacją, żeby zaistnieć. Chyba, no, chyba że byłby to jakiś wielki fuks, ale jak na razie takich fuksów ja jeszcze nie, nie, nie widziałem. Te koncerty i te trasy koncertowe po Polsce, które robiliśmy wtedy, no pamiętam, że zrobiliśmy w jednym roku trzysta sześćdziesiąt koncertów, czyli właściwie dzień po dniu, jeden koncert dziennie, tyle ile dni liczy sobie rok i w dodatku jeszcze nagraliśmy chyba wtedy płytę i inne rzeczy, więc to, to z pewnej perspektywy czasu wydaje się, że zupełnie karkołomnym przedsięwzięciem, ale te koncerty były bardzo dziwne. Wie pan, szczególnie jak pan sobie wyobrazi na przykład koncert, który, który odbywa się w dniu trzydziestego pierwszego sierpnia na przykład, prawda, czyli w rocznicę jakąś, powiedzmy, Solidarności, albo, albo koncert, który się odbywa, tych rocznic przybyło, no, trzeciego maja, czy powiedzmy jedenastego listopada, kiedy właściwie na dobrą sprawę trudno było powiedzieć czasami, <clears throat> czy to jest jakaś taka manifestacja rockowa młodzieży, czy tam manifestacja już jest jak gdyby taką manifestacją na pół polityczną po prostu. I, i, i pamiętam na przykład te takie zupełnie niefajne rzeczy, że ta młodzież, która była taka jakby podniecona tą muzyką, tym wszystkim, tym całym przesłaniem, wychodziła z takiej hali, gdzieś tam powiedzmy, nie wiem, w Bełchatowie czy gdzie indziej, a tam już czekały zwarte oddziały ZOMO, które no nie, nie biły ich, ale w każdym bądź razie pokazywały im taką, wie pan, był to niesłychany przeskok z takiej, że te sale, w których się grało te koncerty, były jakby zupełnie inną rzeczywistością, a poza salą panowała ta twarda, ta rzeczywistość też zupełnie inna. I to było takie niesłychane zderzenie i czasami to było dość smutne, szczególnie dla muzyków, bo, bo zdawaliśmy sobie sprawę, że dajemy tym ludziom z jednej strony jakąś taką fajną iluzję, pewnej taką iluzję wolności w gruncie rzeczy w czasie tego koncertu, no ale ta iluzja, ledwo się otwierały te bramki, oni wychodzili z tej sali, ona pryskała i to pryskała w taki dość brutalny sposób. W show biznesie zawsze zarabia się jednocześnie dużo, jednocześnie szybko, jednocześnie bardzo mało w gruncie rzeczy, bo raz, że to są takie szybkie pieniądze, a szybkie pieniądze, jak wiadomo, szybko się rozchodzą. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, oczywiście yy, był niesłychane, były niesłychane różnice pomiędzy ludźmi, którzy tworzyli muzykę i, i, ci, i tymi, którzy grali. To znaczy kompozytor, autor tekstów miał tak zwane tantiemy i z tego mógł jakoś żyć i to nieźle, chociaż nie, to nie były takie wielkie kokosy. Nawet w stosunku do tych, jakie dzisiaj, powiedzmy, ludzie zarabiają w show biznesie, w branży. Ci, którzy są na topie oczywiście. A poza tym, wie pan, no, to jest to tak trochę... Ludzie mówią, ach, jakie oni pieniądze zarabiają, no ale jak długo oni na ogół zarabiają te pieniądze? No. To, no, to nie jest takie, to, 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 to jest taka dosyć często, wie pan, no, nie wszyscy są Rolling Stonesi, żeby to <laughs> ciągnąć właściwie pół wieku. Yy, natomiast rzeczywiście, no, yy, całe warunki takie finansowe były, no były takie, wie pan, no, tak, to były pieniądze, niewątpliwie, tylko w gruncie rzeczy nie czuło się ich tak bardzo. Tantiema to jest jak gdyby procent twój, wynikający z tytułu twoich praw autorskich, który masz do danego utworu, za wykonanie po prostu publiczne. To znaczy, czy jest utwór wykonywany w, na koncercie, czy powiedzmy w knajpie, czy, czy jest puszczany w telewizji, czy w radiu. No z tego masz powiedzmy taką tantiemę, czyli pewien procent, ty jako autor i kompozytor.
Nie było tantiem wykonawczych yy, i na dobrą sprawę zespoły, wie pan, no, zawsze każdy zespół zaczyn- zaczynał się problem yy, taki, że w pewnym momencie człowiek, który komponował, pisał teksty, nagle w ciągu tam dwóch lat stawał się sto razy bogatszy niż ten facet, który grał w jego zespole, jego kumpel na basie. No. Ja pamiętam, że chyba taka była sprawa z Republiką przecież, która na tle tego właśnie w pewnym momencie się rozstała. No. No ale to, to nie jest problem tylko polski, bo ja słyszałem ostatnio wypowiedź Mike'a Hucknalla z Simply Red, który powiedział to samo, że w pewnym momencie mu się zespół rozpadł, no bo nagle oni doszli do wniosku, że oni są strasznie biedni, a on jak komponował i pisał, pisał stał się nagle dość zamożny. No. Także to nie jest, to nie, nie był te, nie, nie jest to taki czysto tylko i tylko polski problem. Były paradoksy takie. Z jednej strony na przykład była, jeżeli już mogłeś wejść do studia, była taka nieograniczona możliwość korzystania z państwowego studia. Co ja uważam zresztą często było z, nie było z pożytkiem dla muzyków, bo się rozleniwiali po prostu, przychodzili nieprzygotow- nieprzygotowani i dopiero w studiu właściwie na dobrą sprawę zaczynało się takie próbowanie podkładu muzycznego. No dzisiaj to już inaczej wygląda, tak jak na zachodzie, że muzyk, muzyk musi przyjść, zagrać swoje, odebrać pieniądze i pójść do domu. Ale z drugiej strony, jeśli chodzi o, o całą tą fonografię polską, to była tragedia rzeczywiście. Do tego stopnia, że na przykład yy, rządziły tym różne układy, na przykład jakiś zespół, który miał dobry układ w polskich nagraniach. Pamiętam, był taki zespół, na przykład nazywał się Bank. I on nagle wydał płytę i ta płyta rozeszła się w nakładzie pół miliona egzemplarzy. Pamiętam ten zespół? Nie, ja nie pamiętam już tego zespołu, ani jednej piosenki. Ale, ale tak było. Chyba dlatego, że po prostu mieli jakiś dobry układ. No. Yy, z drugiej strony na przykład były te, te nakłady płyt były limitowane i właściwie nikt nie wiedział na, na, na dobrą sprawę, ile tej płyty może pójść. Był to taki jakby ogromny boom na rocka, że niektóre zespoły, które wchodziły i robiły jakąś takie duże przeboje, mogły sprzedać nieograniczoną ilość płyt. I co z tego, że nieograniczoną, kiedy tłoczono powiedzmy sto tysięcy płyt i koniec. I zapomnij po prostu. I to, to szło na przykład, pierwsza płyta Lady Pank poszła chyba w dwa dni, tam sto pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy i nigdy w życiu jej już nie dotłoczono. Po prostu to było to raz i koniec. No i jak się, <laughs> człowiek się pytał, a się dlaczego? No bo my mamy plan wydawniczy, to się nazywało. Te, te przedsiębiorstwa, które państwowe, które działały, miały swoje plany wydawnicze, tak jak powiedzmy fabryka, która robi, nie wiem, tam nocniki czy, czy jakieś inne sprawy i tyle nocników w kolorze zielonym poszło, czyli na przykład tyle płyt Lady Pank, koniec, a teraz będziemy robić nocnik na przykład yy, różowy czy nocnik niebieski, no dobra, wszystko jedno.
Układy są tak stare jak show biznes, a może nawet starsze od niego. To znaczy, ja bym układów nie fetyszyzował. Uważam, że dobra rzecz się zawsze przebije, prędzej czy później. Natomiast jest dużo rzeczy takich, powiedz, powiedzmy sobie, średnich. No. I w tym momencie taki układ może działać. To znaczy na zasadzie takiej, że w dawnych czasach to było tak, że powiedzmy znałem takiego człowieka, który pracował w Polskich Nagraniach, który był dyrektorem, jednym z dyrektorów Polskich Nagrań. I wiadomo, on przy okazji komponował. I wiadomo było, że jeżeli no powiedzmy jego dwie, trzy kompozycje znajdą się na płycie, to ta płyta szybko wyjdzie w dużym nakładzie. No. Czyli ludzie w ten sposób to robili. Jeśli chodzi o układy tak zwane radiowo-telewizyjne, wydaje mi się, że to było bardziej na zasadach nie tyle jakichś tam pieniężnych, ile towarzyskich po prostu.